PrimeStrategicHoldings. Elegancka fasada, za którą kryje się pusta obietnica. Kiedy po raz pierwszy trafia się na stronę primestrategicholdings.com, wszystko wygląda znajomo i wiarygodnie. Wysokiej jakości zdjęcia, wykresy rynkowe, poważne hasła o stabilnym wzroście i profesjonalnym zarządzaniu kapitałem. Typowy język instytucji finansowej, który ma wzbudzić zaufanie. Ale już po kilku minutach analizy iluzja zaczyna się sypać. Nie ma licencji, nie ma numeru rejestracyjnego, nie ma adresu biura ani nazwisk osób odpowiedzialnych za działalność. Cała konstrukcja to tylko fasada, zaprojektowana po to, by wyglądać poważnie, ale nie oferować nic poza pustymi obietnicami. Za profesjonalnym wyglądem i elegancką narracją kryje się dobrze znany scenariusz oszustwa. Strona PrimeStrategicHoldings.com nie posiada żadnych potwierdzonych powiązań z realnym rynkiem finansowym. Nie ma w niej ani śladu transparentności, brak jakiejkolwiek wzmianki o nadzorze ze strony instytucji takich jak FCA, KNF czy CySEC. Podany adres siedziby nie istnieje, a domena została zarejestrowana niedawno, przy czym właściciel ukrył swoje dane za usługą prywatności. To klasyczny wzorzec, po którym od razu można poznać, że mamy do czynienia z fałszywym brokerem. W rzeczywistości cała działalność inwestycyjna to starannie przygotowana inscenizacja. Użytkownik po rejestracji dostaje dostęp do panelu, w którym widzi rosnące saldo, wykresy i fałszywe raporty o zyskach. Wszystko wygląda profesjonalnie, jakby rzeczywiście inwestował na rynku. Ale to tylko symulacja. Wirtualne liczby generowane są automatycznie w przeglądarce, bez żadnego połączenia z prawdziwym handlem czy giełdą. Zyski istnieją tylko na ekranie, a ich jedynym celem jest wywołanie poczucia sukcesu, które ma zachęcić inwestora do wpłacenia kolejnych pieniędzy. Kiedy użytkownik próbuje wypłacić środki, zaczyna się druga faza manipulacji. Pojawiają się komunikaty o konieczności dodatkowej weryfikacji, opłaty aktywacyjnej lub podatku od zysków. Gdy ofiara wykonuje kolejną wpłatę, kontakt z przedstawicielem się urywa, a konto zostaje zablokowane. To powtarzalny schemat, który stosują wszystkie projekty tego typu, z pozoru profesjonalne, w praktyce działające jak klasyczna piramida finansowa. Psychologia jest tu kluczem. Twórcy PrimeStrategicHoldings.com wiedzą, jak manipulować emocjami. Używają języka, który ma budzić autorytet. Wspominają o doradcach z Wall Street, o globalnych partnerach, o zaufaniu tysięcy inwestorów. Czasami stosują też presję czasu, sugerując, że oferta kończy się dziś lub że rynek jest w wyjątkowym momencie. To techniki znane z wielu oszustw, które grają na ludzkich emocjach, chęci zysku i strachu przed utratą okazji.
Pod względem technicznym projekt również zdradza swoje prawdziwe oblicze. Analiza strony ujawnia, że używa ona gotowego szablonu, który wcześniej pojawiał się w wielu innych skamach inwestycyjnych. Identyczny układ panelu, ten sam system rejestracji, identyczne błędy językowe w regulaminie. Wszystko wskazuje, że PrimeStrategicHoldings jest częścią większej sieci fałszywych brokerów, którzy co kilka miesięcy zmieniają nazwę i uruchamiają nową stronę, wykorzystując tę samą strukturę i te same mechanizmy manipulacji. To nie przypadek, że domena została zarejestrowana niedawno. Takie projekty mają krótki cykl życia. Działają kilka miesięcy, do momentu, aż zaczynają się skargi i negatywne opinie w internecie. Potem znikają, a ich twórcy uruchamiają kolejną kopię pod nowym adresem. Wystarczy zmiana logo i kolorów, by powtórzyć cały proceder. W sieci pojawia się coraz więcej ostrzeżeń przed PrimeStrategicHoldings.com. Inwestorzy opisują podobne doświadczenia. Szybki kontakt po rejestracji, obietnice wysokich zysków, potem rosnące saldo w panelu i brak możliwości wypłaty. W wielu przypadkach po zgłoszeniu chęci wycofania środków przedstawiciele stają się agresywni, próbując wymusić dodatkowe wpłaty. To dokładny wzorzec oszustwa, które bazuje na zaufaniu i nieświadomości inwestora. Reputacja PrimeStrategicHoldings w sieci jest fatalna. Wystarczy wpisać nazwę w wyszukiwarkę, by znaleźć liczne ostrzeżenia i negatywne komentarze. Portal wymieniany jest na forach jako przykład typowego investment scam, projektu, który działa tylko do momentu, gdy przestaje być anonimowy. Brak licencji i ukryty właściciel to połączenie, które w branży finansowej oznacza jedno – niebezpieczeństwo. PrimeStrategicHoldings nie jest firmą inwestycyjną, tylko precyzyjnie zaprojektowanym narzędziem do wyłudzania pieniędzy. Wszystko, od języka używanego w komunikacji po wygląd strony, ma stworzyć złudzenie profesjonalizmu. Ale za tą fasadą nie ma ani technologii, ani zespołu ekspertów, ani realnych inwestycji. To system psychologiczny, który działa, dopóki ofiara wierzy, że uczestniczy w czymś prawdziwym. Wnioski nasuwają się same. Każdy, kto zetknie się z PrimeStrategicHoldings.com, powinien zachować szczególną ostrożność. Nie wolno wierzyć w gwarantowane zyski, w profesjonalne strategie ani w partnerów instytucjonalnych, jeśli za tymi słowami nie stoją żadne fakty. Ten projekt nie ma nic wspólnego z legalnym tradingiem. To klasyczny przykład cyfrowego oszustwa, nowa nazwa, stara metoda, PrimeStrategicHoldings to ostrzeżenie dla wszystkich, którzy szukają szybkiego zysku w internecie. Im bardziej profesjonalnie wygląda strona, tym większy powinien być sceptycyzm, bo w tym przypadku elegancja i technologia to tylko narzędzia. Służą nie do zarabiania pieniędzy, lecz do ich kradzieży.